Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w pierwszym odcinku, który jest planowo, jej! Dzisiaj konkurs, jak zapowiadałam. Mamy tutaj trzy miejsca, zaraz opowiem nagrody, powiem zasady, ale na początek chciałabym Wam bardzo serdecznie podziękować za 100 subskrypcji i chcę, żeby ten konkursik był po prostu podziękowaniem dla Was, podziękowaniem za to, co zrobiliście, czyli 1000 wyświetleń, myślę, że troszeczkę mniej niż 80 łapek w górę, 100 subskrypcji. No po prostu bardzo mi jest miło, jeszcze raz dziękuję za to. Mam nadzieję, że nagrody Wam się spodobają, więc przechodzimy do omówienia nagród. Jak mówiłam, są trzy miejsca. Pierwszą nagrodą za trzecie miejsce jest oto takie gniazdo z gazobetonu. Wymiary to 14 na 11,5 z nawadnianiem grawitacyjnym, z takim wzorem komór. Mi się bardzo podoba. Tutaj mamy dwa otwory na wężyk o średnicy 10 mm i takie podstawki. Gniazdo jest pionowe. Oczywiście gdzieś tutaj jeszcze macie przebitki, jakieś tam zdjęcia. Jest nieużywane. I to jest nagroda za trzecie miejsce. Dalej, nagrodami za drugie miejsce jest kolonia Temnothorax. Bodajże jakieś 10 robotnic i dwa razy tyle poczwarek i larw. I w kolonii znajduje się jedna królowa. Mamy również kolonię Camponotus herculeanus, dwie robotnice i jakieś tam jajeczka, czy tam larwy. Próbówka oczywiście zostanie zmieniona za chwilkę i gdy będzie wysyłka, no to będzie o wiele ładniejsza i wyczyszczona. Także to są nagrody za drugie miejsce, mała kolonia Temnothorax i kolonia Camponotus herculeanus. Dlaczego akurat wybrałam razem te dwie kolonie? Ponieważ można je trzymać razem. Na przykład Temnothoraxy na arenie mają jakieś tam małe gniazdo, a Camponotus herculeanus w ładnym gnieździe. I nie będą po prostu, nie będą zwracały na siebie uwagi. Także wzięłam te dwa gatunki. Natomiast nagrodami za pierwsze miejsce jest małe gniazdo o wymiarach chyba 5 na 5. Jest to gniazdo poziome z takim nawadnianiem. Tutaj po prostu wstrzykujemy wodę. Oczywiście są podstawki, otwór na wężyk o średnicy 8 mm i jedna komora. Wygląda to mniej więcej tak. Natomiast taką główniejszą nagrodą jest królowa Pheidole pallidula. Dlaczego postanowiłam dać taką królową na konkurs? Dlatego, że po prostu mój film najbardziej popularny o Pheidole pallidula zdobył 1000 wyświetleń i chciałabym, żeby właśnie taka była nagroda. Także wygląda to tak.
Czyli za pierwsze miejsce to jest gniazdo i królowa, a mianowicie pewnie już troszeczkę mniejsza kolonia. Podsumowując, trzecie miejsce gniazdo, drugie miejsce dwa gatunki, Camponotus i Temnothorax, ale pierwsze miejsce królowa Pheidole pallidula i małe gniazdo. Mam nadzieję, że nagrody Wam się podobają, więc teraz ogłoszę zasady. Na początku tego komentarza musicie napisać hashtag konkurs przykładowy, komentarz macie tutaj i do tego trzeba zostawić łapkę w górę pod tym filmem oraz subskrybować mój kanał i pamiętajcie, żebyście mieli po prostu widoczne subskrypcje. Jak to zrobić na telefonie? Teraz wstawiam Wam taki krótki klip. I po prostu, żeby te subskrypcje były widoczne, żebym mogła to sprawdzić. Także ja dziękuję za oglądanie. Czas macie do soboty na pisanie komentarzy. Mam nadzieję, że nagrody Wam się podobają. Widzimy się już w niedzielę. Ogłoszenie wyników oraz zwykły odcinek. Mam nadzieję, że Wam się podoba. Trzymajcie się. Na razie. Cześć. Jeszcze raz powtarzam, czas do niedzieli. Hejo!